Zasilanie nasion mikronawozami startowymi. W poprzednich częściach mówiłam o tym, jak bardzo ważne jest przygotowanie nasion do siewu i że jest to jeden z najważniejszych czynników w uprawie silnych i zdrowych roślin. Dzisiaj pomówimy sobie o mikronawozach. Zasilanie nasion mikronawozami startowymi z bakteriami i mikoryzą jest konieczne na przykład w przypadku nasion słodkiej papryki, grochu, pomidorów czy marchwi. Zwiększa to plon i przyspiesza dojrzewanie. Zabieg przeprowadza się na 12-24 godzin przed siewem. Pierwiastki śladowe rozcieńcza się ciepłą wodą plus 45 stopni Celsjusza. Pod koniec moczenia nasion nie trzeba myć, wystarczy je wysuszyć. Mikronawozy można zastąpić popiołem drzewnym. W tym celu 20 gramów popiołu należy rozcieńczyć w 1 litrze wody i moczyć przez 1-2 dni. Takie zasilenie nasion zapewnia roślinom dobry start, a jednocześnie otrzymują one wystarczającą ilość nawozu azotowego, w wyniku czego takie warzywa gromadzą mniej azotanów. Nawożenie startowe. Na początku rozwoju roślin najbardziej potrzebnymi składnikami decydującymi o szybkim rozwoju korzenia i całej rośliny są azot, fosfor i cynk. Najtrudniejsze jest skuteczne dostarczenie tych dwóch ostatnich. Najefektywniej jest dostarczyć fosfor i cynk wprost w miejsce, gdzie kiełkuje korzeń, stosując nawóz mikrogranulowany w czasie siewu, umieszczając go w bruździe siewnej, tam gdzie nasiona. Fosfor stosujemy dla szybkiego wzrostu początkowego rośliny. Cynk odpowiada za wzrost systemu korzeniowego oraz za efektywność wykorzystania azotu. Bakterie promujące wzrost roślin PGRP udostępniają roślinom składniki pokarmowe. Grzyby mikoryzowe. Dzięki symbiozie z grzybami rośliny otrzymują dodatkowy korzeń. Strzępki grzybów w zamian za produkty fotosyntezy udostępniają roślinom azot, fosfor, cynk i miedź.